Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania Agrowiadomości nonstop, a w nich m.in. Można składać wnioski o zwrot podatku akcyzowego zawartego w paliwie wykorzystanego do produkcji rolnej. Samorząd rolniczy wnioskuje o wprowadzenie rozwiązań minimalizujących skutki wprowadzenia zakazu stosowania niektórych substancji czynnych. Już niedługo rusza kolejna, dziewiąta już edycja programu Grupy Azoty Grunt to Wiedza. W skupach znów wyraźnie w górę rzepak, umiarkowanie zboża. Drugi tydzień z rzędu zyskują ceny żywca wieprzowego. Jak zwykle na zakończenie programu na kolejne trzy zadane przez Was pytania odpowiadają nasi przedstawiciele terenowi. Od 1 lutego rolnicy mogą składać wnioski o zwrot podatku akcyzowego zawartego w paliwie, które wykorzystali do produkcji rolnej. Wysokość zwrotu podatku ustalana jest na podstawie powierzchni użytków rolnych, określonej w ewidencji gruntów i budynków, oraz średniej rocznej liczby dużych jednostek przeliczeniowych posiadanego bydła. Wnioski przyjmują właściwe urzędy gmin i miast, gdzie producenci rolni prowadzą swoje działalności.
Tutaj muszą dostarczyć faktury zakupu tego paliwa od 1 sierpnia do 31 stycznia. Ten okres jest rozliczany. Dopłata to jest złotówkę do 1 litra zakupionego oleju napędowego. To po pierwsze, nie więcej jak 100 zł do hektara użytków rolnych. I jeżeli chodzi o hodowców bydła, mają 30 zł do jednej dużej jednostki przeliczeniowej utrzymywanej w ciągu roku w gospodarstwie.
Informacje o dużych jednostkach przeliczeniowych rolnik może uzyskać w biurze powiatowym agencji właściwym dla siedziby stada. W tym celu wystarczy złożyć wniosek o wydanie informacji o średniej rocznej liczbie DJP bydła w gospodarstwie na potrzeby wniosku o zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej. Wniosek może zostać złożony przez posiadacza zwierząt lub jego pełnomocnika w formie papierowej, pocztą elektroniczną lub za pośrednictwem platformy ePUAP do 1 marca tego roku. Kolejne wnioski o zwrot akcyzy zawartej w cenie oleju napędowego rolnicy będą mogli składać od 2 do 31 sierpnia. Będą one dotyczyły faktur VAT za paliwo kupione od 1 lutego do 31 lipca. To kolejny sezon, w którym rolnicy będą mieli większy problem z zakupem skutecznych środków ochrony roślin. W 2021 roku w Unii Europejskiej z rejestru substancji czynnych dopuszczonych do ochrony roślin zostanie wykreślonych ponad 70 pozycji. W przypadku Polski rejestr zostanie pomniejszony o 54 środki.
W związku z przyjętymi kryteriami dotyczącymi zdrowia zwierząt i ludzi oraz ochrony środowiska z listy na poziomie Unii Europejskiej zniknie 15 substancji czynnych insektycydów, a dla Polski będzie to 11 substancji. Poza tym w Polsce mogą zostać wykreślone 24 fungicydy, 18 herbicydów i 1 regulator wzrostu. Skutkiem tzw. Zielonego Ładu jest wycofywanie przez Komisję Europejską substancji czynnych z obrotu, a co za tym idzie wycofywanie z obrotu konkretnych insektycydów, fungicydów, herbicydów oraz regulatorów wzrostu. Daty ich wycofania różnią się od siebie i w większej mierze uzależnione są od daty wprowadzenia ich do obrotu, informuje Gustaw Jędrejek, prezes Lubelskiej Izby Rolniczej. Ograniczenie stosowania pestycydów, które jest wpisane w założenia tzw. Zielonego Ładu, budzi wiele kontrowersji, zarówno wśród przedstawicieli związków i organizacji rolniczych, jak i samych rolników. W ramach Green Deal wyznaczono cele mające zmniejszyć stosowanie środków ochrony roślin o 50%, stosowanie nawozów o co najmniej 20% oraz zmniejszenie sprzedaży środków przeciwdrobnoustrojowych przeznaczonych do zwierząt utrzymywanych w warunkach fermowych o połowę. Zarząd Lubelskiej Izby Rolniczej wnioskuje o wprowadzenie rozwiązań mających na celu zminimalizowanie skutków wprowadzenia zakazu stosowania niektórych substancji czynnych na poziomie Polski, jak i całej Unii Europejskiej poprzez dopuszczenie do obrotu wszystkich dozwolonych środków ochrony roślin na terenie całej Unii Europejskiej, tak aby dopuszczone do obrotu środki w innych krajach Unii mogły być stosowane także w Polsce. Zarząd Lubelskiej Izby Rolniczej postuluje także o wprowadzenie dopłat dla rolników do zakupu biologicznych środków ochrony roślin, czytamy w stanowisku Lubelskiej Izby Rolniczej. Krajowa Rada Izb Rolniczych skierowała do Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi wniosek o zabezpieczenie środków na dopłaty do ubezpieczenia upraw rolnych i zwierząt gospodarskich. Ponadto wnioskowano o zwiększenie środków przeznaczonych na ten cel do kwoty gwarantującej zabezpieczenie potrzeb rolników w tym zakresie. 400 milionów złotych na ten cel planowane w ustawie budżetowej państwa na 2021 rok budzi obawy Rady. Dane dotyczące wydatków państwa zrealizowanych na dopłaty do ubezpieczenia upraw rolnych i zwierząt w poprzednich latach przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi pokazują coroczny wzrost z prawie 400 milionów złotych w 2017 roku do blisko 460 milionów złotych w 2019 roku. Obawy potwierdzają liczne sygnały od rolników zgłaszających jesienią 2020 roku problemy dotyczące zawierania umów ubezpieczenia upraw z dofinansowaniem z budżetu państwa. Ponadto w związku z zapowiedzią rządu Rzeczpospolitej Polskiej, że w tym oraz kolejnym roku nie będzie środków finansowych na pomoc w przypadku ewentualnych szkód w rolnictwie spowodowanych niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, niepokój samorządu rolniczego jest tym większy.
Krajowa Rada Izb Rolniczych wskazuje, że do momentu wprowadzenia nowego systemu ubezpieczeń rolniczych, nad którym pracę rozpoczęło Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, nacisk powinien być kładziony na zwiększenie skuteczności oddziaływania dopłat do ubezpieczenia, w tym poprzez zabezpieczenie środków finansowych w ustawie budżetowej w dostatecznym stopniu, czego zdaniem rolników może nie zapewnić kwota 400 milionów złotych zaplanowana w ustawie budżetowej. W ocenie rolników w obecnej sytuacji subsydiowanie ubezpieczeń na poziomie niższym niż wskazują potrzeby, biorąc chociażby pod uwagę doświadczenia ubiegłego roku, będzie miało negatywne skutki dla zachowania bezpieczeństwa gospodarstw w sytuacji strat. Już niedługo rusza kolejna edycja programu Grunt to Wiedza. Będzie to już 9. edycja bardzo popularnego wśród rolników programu.
Żeby się dostać do programu, trzeba się zalogować najpierw na stronę nawozy.eu, założyć tam konto, a następnie przystąpić do programu, logując się poprzez zakładkę Grunt to Wiedza. Do programu mogą przystąpić gospodarstwa od 20 do 300 hektarów, które oczywiście spełniają nasze oczekiwania. A oczekiwania są takie, żeby te gospodarstwa po prostu po pierwsze chciały się zalogować, a po drugie muszą kupić przynajmniej nawóz na 1000 zł.
Do programu zakwalifikować się mogą gospodarstwa w dwóch kategoriach: od 20 do 50 hektarów, którym przysługuje 5 prób glebowych, i od 51 do 300 hektarów, którym przysługuje 15 takich prób.
Jeśli chodzi o rejestrację, rusza rejestracja 30 marca i trwa do 10 kwietnia. Oczywiście, kto pierwszy, ten lepszy. Dlatego zwracam uwagę, żeby pilnować godziny rejestracji.
Rejestracja rozpocznie się 30 marca o godzinie 9 i będzie trwać do 10 kwietnia do godziny 24. Przypominamy, że obowiązuje kolejność zgłoszeń. Grunt to Wiedza to ogólnopolski bezpłatny program badań pH gleb oraz zasobności w składniki odżywcze. W ramach akcji Grupa Azoty dotarła już do prawie 5000 gospodarstw rolnych w całym kraju. W tegorocznej 9. edycji planowane jest przebadanie gleby w blisko 800 gospodarstwach. Program realizowany jest przy współpracy z akredytowanymi laboratoriami okręgowych stacji chemiczno-rolniczych. Celem programu jest popularyzacja technologii optymalnego nawożenia z uwzględnieniem rodzaju uprawy i zasobności gleby, jak również rozwój nowych technologii nawożenia i produktów nawozowych dostosowanych do potrzeb polskiego rolnictwa. Wciąż pojawiają się liczne pytania dotyczące prekursorów materiałów wybuchowych. O nowych regulacjach prawnych informowaliśmy już w naszych wiadomościach. Kamil i Paweł poruszają ten temat również w najnowszym filmie publikowanym na naszym kanale. Link do filmu znajdziecie w opisie wiadomości. Serdecznie zapraszamy do oglądania i do zapoznania się z nowymi regulacjami prawnymi.
Ostatnie tygodnie w skupach należą do rzepaku, którego wzrosty cen nie ustają i osiągają wartości powyżej 2000 zł. Umiarkowanie w ostatnim tygodniu zyskiwały zboża, drugi tydzień z rzędu notujemy zwyżki cen w przypadku żywca wieprzowego. W ostatnim tygodniu widełki cenowe za tonę pszenicy konsumpcyjnej zmieniały się w dwie strony, zmian in plus było nieco więcej, w związku z czym średnia krajowa zyskała 4 zł, nie zmieniła się minimalna cena dla Polski, ale maksymalna straciła 10 zł. Wszystkie z wyjątkiem jednej zmiany, jakie nanosiliśmy na mapie cenowej pszenicy paszowej, miały pozytywny charakter. Co prawda maksymalna cena dla Polski nie zmieniła się, za to minimalna wzrosła aż o 90 zł. Średnia krajowa powiększyła się w ostatnim tygodniu o 10 zł. Prawie taki sam, bo tylko złotówkę mniejszy był w ostatnim tygodniu przyrost średniej krajowej w przypadku pszenżyta. W 5 województwach najwyższa cena ma ósemkę na początku, a maksymalna dla Polski zyskała jeszcze 20 zł, bez zmian jeśli chodzi o cenę minimalną. Zmieniła się natomiast cena minimalna dla kraju za tonę żyta konsumpcyjnego. W ostatnim tygodniu powiększyła się ona o 30 zł. Zmianie nie uległa natomiast cena maksymalna. Kilka wzrostów przełożyło się na zwiększenie średniej krajowej o 8 zł. Liderem wzrostów wśród zbóż był w ostatnim tygodniu jęczmień browarny. Maksymalna cena dla Polski notowana w biurze maklerskim Warszawskiej Giełdy Towarowej w Śremie powiększyła się o 60 zł, osiągając poziom 1000 zł. Cena minimalna wzrosła o 40, a średnia krajowa o 13 zł. Tylko na Pomorzu zmieniła się o 10 zł w górę cena oferowana za tonę owsa konsumpcyjnego. W pozostałych przypadkach, a więc i odnośnie skrajnych dla Polski, ceny takie jak przed tygodniem. Natomiast średnia krajowa zyskała 6 zł. Niemal dwukrotnie więcej, bo 11 zł zyskała w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena kukurydzy suchej. To efekt wzrostów rzędu 20-30 zł w kilku województwach. Wzrosty te nie dotyczyły jednak skrajnych cen dla Polski, które są takie same jak przed tygodniem. Najwyższe ceny za tonę rzepaku w większości województw zaczynają się od 2000. W ostatnim tygodniu kilkudziesięciozłotowych wzrostów ciąg dalszy i choć maksymalna dla Polski nie zmieniła się, to minimalna zyskała 70 zł, z kolei średnia krajowa powiększyła się o 32 zł. Rozpoczęte w ubiegłym tygodniu wzrosty cen żywca wieprzowego były kontynuowane w ostatnich 7 dniach. W ponad połowie województw ceny wzrosły o wartości od 10 do 30 groszy. 10 groszy zyskały m.in. skrajne ceny dla Polski, a średnia krajowa powiększyła się o 12 groszy. Nieco mniejszy, bo 9-złotowy wzrost zapisaliśmy w przypadku średniej krajowej ceny za kilogram żywca wołowego. I choć maksymalna cena dla Polski straciła 10 groszy, to jednak bardzo wyraźnie wzrosły ceny w trzech województwach, przekraczając granicę 9 zł za kilogram. Wahają się z tygodnia na tydzień ceny brojlerów kurzych, ostatnio niespełna 10-groszowy spadek średniej krajowej, a teraz 8-groszowy wzrost. W ostatnich 7 dniach zyskały ceny w kilku miejscach, o 2 grosze powiększyła się minimalna cena kontraktacyjna, a maksymalna dla Polski zyskała 15 groszy.
Cześć, dzisiaj pytanie zadaje nam Pepe. Jakie nawożenie zastosować pod łąki kośne i w jakich dawkach? Czy jest jakiś sens zastosowania saletromagu na łąki i w jakiej ilości w zależności od klasy i rodzaju ziemi? Pozdrawiam. My również pozdrawiamy, odpowiadając na drugą część pytania, saletromag jest nawozem azotowym uniwersalnym do wczesnowiosennego nawożenia. Doskonale wpisuje się w nawożenie wszystkich roślin uprawnych i na wszystkich kategoriach gleby. Należy również pamiętać, że stosując saletromag wprowadzamy do gleby siarkę i magnez, dwa bardzo ruchome pierwiastki. W jakich dawkach? Kolega generalnie pyta się o nawożenie użytków zielonych, o dawki. Niestety nie znamy historii pola, nie wiemy, jaka jest zasobność w składniki pokarmowe, ale przyjmując średnią zasobność w składniki pokarmowe możemy zastosować następujące nawożenie. Wczesną wiosną polifoska szóstka w dawce 250 kg na hektar oraz właśnie z nawozów azotowych możemy zastosować saletromag w dawce 250 kg na hektar. Po pierwszym pokosie uzupełniamy nawożenie azotowe i tutaj możemy wybrać sobie z bogatej oferty nawozów azotowych grupy azoty Pulan, Zaxan 32, Zaxan 33, RSM i stosujemy taką dawkę azotu, aby oscylowała w granicach 50 kg na hektar. Również uzupełniamy potas. Dlaczego? Ponieważ wybraliśmy na wczesnowiosenne nawożenie polifoskę szóstkę, czyli nawóz o węższym stosunku fosforu do potasu i musimy uzupełnić potas, a najczęściej to robimy stosując sól potasową w dawce 100 kg na hektar. Po drugim pokosie uzupełniamy nawożenie azotowe w dawce 50 kg azotu na hektar i tutaj możemy również wybrać nawóz z bogatej oferty grupy azoty. Dziękuję.
Cześć, witam wszystkich, Mirek Rogowski, Grupa Azoty. Chciałbym odpowiedzieć na pytanie, które zadał tutaj Mateusz Cegiełka. To pytanie to: chcę zastosować polifoskę szóstkę pod zboża jare razem z wapnem. Czy mogę te nawozy wysiać razem, czy lepiej NPK przed orką, a wapno na orkę? Dodam, że jesienią zastosowałem obornik, który został wytalerzowany. Więc Mateusz, wapnowanie jest bardzo ważnym procesem pozwalającym poprawić jakość gleby. Ma na celu uzyskanie optymalnego odczynu. Optymalny odczyn pH pozwala na wykorzystanie przez rośliny wprowadzanych składników pokarmowych z nawozów mineralnych, jak również organicznych. Zabieg wapnowania należy przeprowadzić w taki sposób, aby zachować następujące zasady. Najlepszy czas na wapnowanie jest między zbiorem plonów a pierwszymi uprawkami. No i oczywiście w tej odpowiedzi tutaj mamy, że nie mieszamy wapna z nawozami wieloskładnikowymi, ponieważ dochodzi w takim przypadku do strat dostępnych form fosforu.
Fosfor w takich sytuacjach często się uwstecznia. Nie mieszamy wapna również z nawozami zawierającymi azot w formie amonowej, amidowej. W takich przypadkach wzrost odczynu pH, nawet powierzchniowy, powoduje straty azotu amonowego w postaci ulatniającego się do atmosfery amoniaku. Nie należy również stosować wapna w połączeniu z nawozami organicznymi. Czyli w tej sytuacji najlepiej by było pomiędzy zabiegiem wapnowania a wprowadzeniem nawozów wieloskładnikowych, azotowych zastosować okres około 4-6 tygodni i przeprowadzić uprawki. Podsumowując to pytanie, unikamy mieszania nawozów z wapnem. Pozdrawiam, do usłyszenia następnym razem. Mirek Rogowski.
Siemanko, witam moi drodzy bardzo serdecznie. Dziś kolejna seria odpowiedzi na Wasze pytania. Guzik 1, 2, 3. Czy Pulgran S będzie dobrym wyborem na pierwszą dawkę w pszenicy mocno pokrzewionej? Odpowiadam. Jeśli chodzi o produkt Pulgran S, jest to mocznik siarczanowo-amonowy, który w swoim składzie zawiera 36% azotu i 21% SO3, trójtlenku siarki. Jeśli chodzi o stosowanie tego produktu na pierwszą dawkę, uważam, że nie jest to dobre rozwiązanie, gdyż ten produkt zawiera formy zbyt wolno działające. Tak naprawdę to matka natura zadecyduje, jak zboża przezimują u Was na polach w zależności od regionu i wtedy trzeba podjąć odpowiednią decyzję co do nawożenia plantacji. Według mnie w pszenicy mocno pokrzewionej, oczywiście wszystko zależy od wiosny, trzeba zastosować około 40% azotu, który tak naprawdę wpłynie nam na regenerację po zimie w formach, które są szybciej przyswajalne przez rośliny, czy to azotanowa, czy amonowa. Sam Pulgran S jak najbardziej nadaje się na nawożenie zbóż, jednak ja bym ten Pulgran przeznaczył na drugą bądź trzecią dawkę. Tutaj sama siarka będzie też miała zbawienne działanie, jednak na pierwszą dawkę zbożach ozimych według mnie się nie nadaje. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, do usłyszenia.